Siemka, jestem dDix i w dzisiejszym odcinku i w kilku kolejnych będę robić historię Horizon z Top Geara. Ostatnio dodali, właściwie to dzisiaj albo wczoraj w nocy. I będę chciał to zrobić na odcinkach, a nie na streamach, tak jak te taksówki Aishi, no coś takiego. W każdym razie zaczynam. Znaczy ja tu zacząłem rozdział robić pierwszy, chciałem zobaczyć, o co chodzi. Minuta 40 to się robi jakimś Lotusem, nie pamiętam jakim. No i jest Chris Harris i on mówi, chyba Chris Harris, z tego co kojarzę jego głos. Jest Top Gear.
Tonight, the Stig drives some very fast farm equipment, I hail a taxi, and finishing with something that I'm reliably informed is a bit of a fan favourite around here. I'm Chris Harris, and this is the Top Gear Horizon Special. Ah yes, the Stig, our very own UFO, unidentified fast object, the world's least obedient racing driver.
Jezu. Dobra, nie wiem, czy to zrobię, bo jak już go walnąłem na początku. To trzeba gdzieś na skróty pojechać na pewno. Tak, chyba wiem, trzeba pojechać tędy. Dobra, zacznę od nowa, bo mi nie wyszło na początku i tego się nie da zrobić normalnie.
Right then, the Lotus Elise, a 90s classic based on the age-old roadster recipe. Two seats, engine in the middle, rear wheel
Więc pojadę. Tak, pojadę tędy.
drive. Not an ounce of fat. This is what driving is all about. I'm Chris Harris, and this is the Top Gear Horizon Special. Ah yes, the Stig, our very own UFO, unidentified fast object, the world's least obedient racing driver. What? That's basically a river, and the Elise definitely doesn't have a snorkel or a life jacket. Yes, that's it. The honourable art of drifting.
A fajnie, że są teksty, które on mówi. Zmieniają się w zależności od stylu jazdy, to spoko jest. Dobra, i tutaj w prawo. Dobra. Kurde, że zakręt wziąłem.
Dobra, to... Bo to auto jest strasznie lekkie. No i dziwnie się nim... Dobra, nie dam radę, czy nie dam rady? Dobra, dałem radę. Mam 40 sekund, chyba na luzie powinienem. O Jezu, nie tutaj, dobra, przewinę trochę. Tutaj moje umiejętności jazdy mogą być trochę słabsze, bo przez kilka dni w Forza nie grałem.
Well, Stig seemed to use the fastest route possible, and if there's one thing faster than a racing line, it's a straight line. You've got to hand it to the Stig.
Dobra, tutaj zwolnię. I dam radę chyba.
Made it! Was there ever any doubt? The Series 1 Elise is, after all, one of the best handling cars ever made.
Dobra, łatwo.
The Sport 190 is its hardcore cousin, a road-going racer you can drive to work and across fields, it turns out. But if it's true agricultural transport you're after, we have just the thing.
A jeśli będzie słychać szum, to przepraszam z góry, bo mam 4 wentylatory w komputerze i było już gorąco i trzeba chłodzić. No. I mam ustawione na high prędkość. A i tego Forda też dodali w update'cie tym. Więc spoko, podoba mi się. Dobra. 200 km na godzinę. Traktorem. No dobra, to pewnie jakiś fotoradar albo coś.
Oh, a BMW 1M. Great car.
A nie. Bo to też traktor jest, co nie?
Hang on, that's my BMW 1M.
Tam było coś o traktorze. Ale mam tą bębkę, fajna jest.
Seriously, not funny. Who gave Stig the
Dobra.
To jest którędy pojechać? Mogę pojechać tędy i offroadem tutaj. Chociaż ile mam na to czasu?
Keys.
A, 4 minuty to na luzie dam radę. A może ja na złe patrzyłem? Dobra, nieważne.
I mean, I literally just cleaned it. Now it's going to smell of onions. Overstig. It's electronically restrained to 155 miles an hour, but it could definitely go quicker.
Kurde.
3-litre straight six, 335 horsepower, 2 turbos, sideways actions you like.
Lubię to auto.
In 100 meters, turn left.
Mam je stuningowane, ale to nie tak na maksa właśnie. A to się pewnie też opony zużywają, kurde. Mam nie tak na maksa, tylko żeby się fajnie nim jeździło.
That's the last time we leave Stig unattended.
Bo ja tak czasem lubię. Nie na maksa auto mieć.
Am I the only one who remembers Budapest?
Tylko żeby sprawiały frajdę z jazdy.
Well, this isn't stressful to watch. Not at all.
Znaczy, nie wiedziałem, czy opony też się jakby zużywają i to są uszkodzenia. Ale to tak może być właśnie. Bo byłem zajęty czym innym.
Does 0 to 60 in 4.8 seconds, my 1M.
A nie, jednak nie.
Stig's way beyond that now. Look at the smoke! Please leave me some tread for the drive home, Stiggy. Seriously, come on.
Dobra, teraz muszę jechać bardzo ostrożnie. Ale dam radę chyba. Przez 3 km nie zniszczyć do końca. Tam pojechałem, to był mój błąd. A gdybym tak nie pojechał, to bym miał dalej tyle, ile wcześniej miałem uszkodzeń.
One of the best BMWs ever made, this. Born to be driven by me.
Dobra, jechać przez środek ronda czy nie?
Stig does kind of suit it.
At the roundabout, take the second exit.
Nie, mam dużo czasu.
Bardzo fajnie brzmi. Ogólnie lubię rzędowe szóstki od BMW i ich dźwięk.
Almost there now. Oh, what a shame. I was really getting into that. Just park it up now, Stig, and curbs.
A mam zaparkować. Dobra.
In 200 meters, turn right.
Now, anyone else want to go?
Łatwe.
No? Don't say I didn't ask.
Chyba, jeśli będę miał 3 gwiazdki, to mogę powiedzieć, że łatwe. A, teraz dopiero ten traktor.
Right. Back to the actual script now, if you don't mind.
Dobra.
This is Top Gear's Track Tour.
Znaczy, czyli dobrze przeczytałem.
It's a tractor, obviously, but with a 5.7 litre Chevy V8 making 500 horsepower. And here comes the Stig again. Farm Stig. Born in a barn, they say, weaned by pigs, can plough a field in under 6 seconds.
A, i pewnie na fotoradarze mam zrobić 200 na godzinę.
There's a speed camera on the M68. Rumour has it, it only flashes above 87.2 miles an hour. Our tractor has been officially clocked at 87.2 miles an hour, making it the world's fastest tractor. But I reckon it
No niekoniecznie, bo ostatnio jakaś marka, nie pamiętam jaka traktorów zrobiła. Co oni robią? Chciał zmienić pas, ale nie zmienił. Jakaś marka zrobiła traktora, który jedzie ponad 200. Nie pamiętam już jaka, ale gdzieś na Facebooku mi się to przewinęła jakby. A to będzie łatwe. Tutaj fajna gra słów.
Steady on, Stig. Those are 54-inch mud tyres, remember?
Bo traktor i track. Czyli tor.
They get a bit squishy through the corners. Nobody needs to get the harvest in.
I to wygląda trochę jak tłumaczenie na polski. Dobra, to miałem chyba 200 zrobić.
Right, here comes
Dobra, nie dam rady. Przewinę trochę. Gdybym tylko tego gościa tam nie walnął. To był autobus chyba? Nie, nie pamiętam już co walnąłem.
The speed camera. Hope they put some film in it. Wow!
Kurde.
Have you ever seen anything like it? That's a new tractor speed record and some impressively fast farming.
Dobra, muszę to powtórzyć.
If you want to spread slurry in a hurry, you know what you need. Now, though, it's time to hail a ride in something completely different.
No, dokładnie. Ale na pewno dam radę, bo to w miarę łatwe jest.
There's a speed camera on the M68. Rumour has it, it only flashes above 87.2 miles an hour. Our tractor has been officially clocked at 87.2 miles an hour, making it the world's fastest tractor. But I reckon it'll go even faster.
Po co oni te pasy tak zmieniają? Jeszcze ten ruch tutaj dali taki, żeby trudniej było. Ale dobra, dam radę. No, debile zmieniają pasy co chwilę. No i tutaj na luzie dał radę do 200. Nawet pod górkę. Dobra, nie przyspieszę, ale trudno. Dobra, jadę dalej.
Steady on, Stig. Those are 54-inch mud tyres, remember? They get a bit squishy through the corners. Nobody needs to get the harvest in that quickly.
No znowu tutaj debile. Nie wierzę w tą grę.
Right, here comes the speed camera. Hope they put some film in it. Wow!
Dobra, jest 200.
Have you ever seen anything like it?
Tylko czy zaliczy?
That's a new tractor speed record and some impressively fast farming. If you want to spread slurry in a hurry, you know what you need.
201, czyli... Dobra, jest.
Now, though, it's time to hail a ride in something completely different.
Super.
O, i z następnym level dostanę E-klasy All Terrain chyba. I za niedługo będę miał 200 level. Super. Dobra, ale w tym momencie żegnam się z wami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie z Forzy. Cześć!